Trzeba zobaczyć, jak układają się daty poszczególnych działań państwa rzeczników. 11 grudnia Sąd Apelacyjny w Katowicach wydaje orzeczenie, czyli zwraca się do Sądu Najwyższego z zapytaniem prawnym. 12 grudnia, 15 grudnia i 18 grudnia na oficjalnej stronie witryny internetowej Rzecznika Dyscyplinarnego widnieją komunikaty dotyczące właśnie tejże sprawy. I to są komunikaty, które mówią najpierw o wszczęciu postępowania, później, czyli postępowania wyjaśniającego, później o przedstawieniu zarzutów i łącznie w postępowaniu dyscyplinarnym końcowym, kiedy jest postawiona kwestia wniosku o zawieszenie w czynnościach służbowych. Ja się zastanawiam jako prawnik, karnista, jak można w ciągu niespełna 24 godzin dowodowo przygotować materiał. Czy tak powinno być w demokratycznym państwie prawnym, że nawet nie poproszono o właściwe akta, nie zapoznano się dokładnie z orzeczeniem. Ale już pomijmy orzeczenie, bo być może orzeczenie było drukowane już tego samego dnia na stronie internetowej Sądu Apelacyjnego w Katowicach. Ale co jest istotą orzeczenia? Uzasadnienie. Czy ktoś zastanowił się, dlaczego ten skład Sądu Apelacyjnego w Katowicach taką, a nie inną decyzję podjął? W moim przekonaniu w momencie podjęcia działań dyscyplinujących rzecznicy nie znali, rzecznicy dyscyplinarni nie znali uzasadnienia. Moim zdaniem jest to rzecz niesłychana, mógłbym powiedzieć karygodna, bo jesteśmy prawnikami, w dużej mierze karnistami. I powinniśmy szanować ideę dowodową. Jeżeli chcemy kogoś o coś oskarżyć, to musimy przedstawić dowód. Wiadomo, że jest to postępowanie dyscyplinarne związane z artykułem 107, paragraf 1 Prawa o ustroju sądów powszechnych dotyczący uchybienia godności urzędu czy przekroczenia swoich uprawnień. Ale no, wymaga się tego minimum przynajmniej kultury prawnej. I tego nie mamy. A jeżeli nie mamy, to ja się pytam, to czyją jest inwencją działanie rzecznika? Na czyje polecenie rzecznik działa? Przepraszam, że stawiam tak pytanie, ale to takie pytanie się nasuwa. W związku z tym uważam, uważamy wspólnie wszyscy, że chociażby tymi kwestiami, które tutaj poruszyłem, one są niezwykłe. Ale te kwestie, które poruszyłem, powodują, że w żadnej mierze nie możemy mieć zaufania do bezstronnego, niezawisłego urzędu rzecznika dyscyplinarnego. Bo ja rozumiem, rzecznik dyscyplinarny musi stać na straży pewnych pryncypiów. I tak było. I tak powinno być. Ale trzeba też spojrzeć na to z szerszego też pola widzenia.
Kwestia bezstronności rzecznika dyscyplinarnego, a więc takiego rzecznika, który nie ma żadnego nacisku, swobodnie podejmuje decyzje, zajmowała się deklaracja sofijska z 2013 roku, czyli to była Europejska Sieć Rad Sądownictwa. Ja żałuję, że Krajowa Rada Sądownictwa nie chciała się nad tą Europejską Siecią Rad Sądownictwa pochylić, została zawieszona czy nawet wykluczona, nie mam już takiej wiedzy, ale te deklaracje są istotne. One obrazują, że nie tylko sędziowie muszą mieć pewne pryncypia, ale również rzecznik dyscyplinarny. On powinien być bezstronny. To słowo jest słowem klucz. Jeżeli my tego klucza nie będziemy mieć właściwie dobranego, to w takim wypadku tego rodzaju postępowania, jakie właśnie zostało przedstawione w postanowieniu, zwłaszcza zarzuty, jakie zostały postawione w postanowieniu rzecznika dyscyplinarnego, będą na porządku dziennym. I na koniec chcę powiedzieć jeszcze jedną ważną rzecz wzmacniającą mój przekaz, jeżeli chodzi o kwestię bezstronności. To jest kwestia, czy sędzia może odpowiadać za wydane orzeczenie. Bo ja rozumiem, żeby pani sędzia przez 4 lata nie pisała uzasadnienia. Ja rozumiem, żeby pani sędzia w ogóle nie przychodziła do pracy, lekceważyła swoje obowiązki, referat rośnie lawinowo. Organizacja Narodów Zjednoczonych, gdzie Polska jest...
Bardzo proszę, Wysoki Sądzie, ale pan sędzia Celej wkracza w sferę zasadniczą i jest to w mojej ocenie
Rozumiem, dlatego.
Panie rzeczniku, bardzo proszę pozwolić wysłuchać.
nie... Ale panie sędzio, ja dam Wysokiemu Sądu.
Ale proszę zredukować, że tak powiem, wystąpienie.
Nie, króciutko. Organizacja Narodów Zjednoczonych wyraźnie mówiła, że sędzia nie może odpowiadać za wydane orzeczenie.
O tym za wcześnie.
I to jest najważniejsza sprawa w tej materii. Jeżeli sąd katowicki 11 grudnia wydaje orzeczenie i bez akt przedstawia się zarzuty, to ten skład rzeczników dyscyplinarnych absolutnie nie jest niebezstronny.
Proszę o spokój, bo nie uzasadniając.